No widać, że diabły czuwają i pracują i nade mną, i nad panem Michalkiewiczem, bo teraz jak próbowałem właśnie nagrać, to sam popełniłem błąd i niechcący wyłączyłem sobie tego smartfona i nagranie się przerwało. A ja chciałem troszkę o najnowszych kłopotach pana Michalkiewicza. Ale zanim rozwinę temat, chciałbym prosić o suby, łapki, wsparcie darowizny na rozwój kanału i, i na żywienie kota, bo jeszcze drugiemu staram się pomagać. No i żebym mógł rozwijać y, działalność na lepszym sprzęcie, prawda, no. Niestety moja emerytura jest śmieszna, znacznie poniżej tej minimalnej nawet, no. No ale mniejsza o to w tej chwili. Proszę Państwa, i teraz ad rem odnośnie pana Michalkiewicza. Pan Michalkiewicz jest poważnie zagrożony. Już na wiosnę miał kłopoty z mieszkaniem. Z tego co pamięta, to domagano się chyba, żeby go natychmiast wykupił, prawda? No i chyba to mieszkanie może teraz stracić, choć o tej sprawie mieszkaniowej on się w tej chwili tak dokładnie nie opowiadał, bo bardziej chodzi mu o to, że dostał wyrok zaoczny w procesie, o którym nic nie wiedział i ma zapłacić sto pięćdziesiąt tysięcy. I dwa banki już mu zablokowały konta i niemalże wyczyściły, prawda, na nich posiadane środki. No więc, proszę Państwa, wielu twierdzi, że z tego wniosek, że lepiej nie politykować za dużo, a zwłaszcza niezgodnie z oficjalną w danym momencie linią polityczną. Wielu wręcz uważa, że to przede wszystkim jest kara za ujawnienie notatki o ustawie czterysta czterdzieści siedem, która zapewne nie spodobała się yy, rządowi, jak i naszym przyjaciołom, prawda, yy, żądnym kasy z Izraela i Ameryki. Podobnoć pomylono jego adres, wysłano na jakiś stary sprzed jedenastu lat. Gość o tym nic nie wiedział, no i jest załatwiony. Konta wyczyszczone, a żyć trzeba. Tym bardziej, że on lubi jeździć po Polsce i świecie. Odkręca, no ale kasy nie. Więc nie ma lekko, znów pra-, prawda, prosi o to, żeby jakoś go pod-, podratować. No i z tego wniosek, że trzeba uważać. Z politykowaniem, a zwłaszcza takim no zbyt ostrym, to naprawdę trzeba ostrożnie, bo można mieć poważne kłopoty. Więc mimo wszystko lepsza modlitwa i ostrożność, co daj Boże. Amen.